Posłanki i posłowie Sojuszu i Ruchu wspólnie skandowali Gowin do dymisji. Gowin do dymisji! Gowin do dymisji! Gowin do dymisji! Gowin do dymisji! Do dymisji. Dziękuję bardzo, dziękuję za to, bo właściwie od tego chciałem zacząć. My tu mówimy o tym, że e, to jest takie niezrozumiałe, niepojęte, że w Polsce znów odradza się faszyzm. Ale czy bardziej jeszcze niepojęte nie jest to, że minister sprawiedliwości w naszym kraju, minister sprawiedliwości Jarosław Gowin z rekomendacji Platformy Obywatelskiej, tyle lat po wojnie, po wszystkich doświadczeniach tragicznych tej wojny, ma odwagę powiedzieć, że Młodzież Wszechpolska, O N R, formacje neofaszystowskie mają prawo funkcjonowania i że nie dopatruje się niczego złego w tych skandalicznych, antysemickich, rasistowskich i faszystowskich wypowiedziach. To jest jeszcze bardziej przerażające niż sam fakt pojawienia się tych ludzi na ulicach. Bo oczekiwalibyśmy od ministra sprawiedliwości, aby w takich dniach, niekoniecznie sięgając po najtrudniejsze instrumenty, bo oczywiście to nie zawsze jest uzasadnione. Tu się trochę wciąż różnimy. Nie, nie chcemy, nie uważamy, że to jest moment na jakąś delegalizację, ale to jest absolutnie moment na stanowcze powiedzenie, że nie ma zgody na to, żeby pojedynczy ludzie z tych formacji wypowiadali się w sposób niezgodny z konstytucją. I minister Gowin zamiast tego, co robi, straszy Polaków Leninem. To, to, to zdaniem ministra Gowina Lenin jest zagrożeniem dla Polski. To Lenin chodzi po polskich ulicach. To Lenin jedenastego listopada rzucał kamieniami i to jest, to jest odpowiedź ministra sprawiedliwości na wybryki O N R-u i Młodzieży Wszechpolskiej. No to jest skandaliczna manipulacja. Jakby było e, mało, ten sam minister Gowin nie tylko, że nie przywołuje do porządku konstytucyjnego, porządku właśnie wymiaru sprawiedliwości te środowiska, ale rozpoczyna niezrozumiały i infantylny atak na środowisko krytyki politycznej, manipulując cytatami, wmawiając nieprawdziwe informacje, że ta, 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 to środowisko drukuje jakieś dzieła Lenina i tak dalej, i tak dalej. No proszę Państwa, w, w tym wszystkim śmieszne i trywialne jest dzisiejsze zdanie Donalda Tuska wypowiedziane na Radzie Krajowej Platformy, że on nie pozwoli obalić Republiki. Gdzie byłeś, Donaldzie Tusku, w dniu, w którym Rzeczpospolita opublikowała materiał o trotylu w samolocie Tu sto pięćdziesiąt cztery? Gdzie od dziewiątej rano był rzecznik rządu Paweł Graś, ministrowie tego rządu i sam prokurator generalny, a także właśnie pan premier Tusk? Dlaczego przez wiele godzin pozwalano właśnie, nie komentując tego przez prokuraturę, nie komentując tego przez rząd i przez samego premiera, pozwalano właśnie Szaleć, wypowiadać niesamowite brednie i podpalać Polskę przez Jarosława Gowina. Bo przecież od tego zaczął się tak naprawdę ten powrót neofaszyzmu w Polsce. To Donald Tusk całymi latami hodował Jarosława Kaczyńskiego, aby właśnie z tej hodowli, z tego nieślubnego związku Tuska i Kaczyńskiego urodziły się takie bękarty jak Artur Zawisza. I jak Leszek Miller zadzwonił do mnie we wtorek i powiedział: Janusz, to jest okazja, gdzie moglibyśmy wystąpić razem, jeśli nie teraz, to nie wiadomo, czy kiedykolwiek, zróbmy to razem. Powiedziałem od razu, zgadzam się. I w drugim zdaniu mu powiedziałem, zobaczysz, że w tę sobotę Platforma coś zorganizuje, żeby zagłuszyć nomen omen antyfaszystowskie spotkanie S L D i Ruchu Palikota. I jest, w środę, zaraz po naszym ogłoszeniu, że będzie tego typu przedsięwzięcie, natychmiast jest zwołana Rada Programowa Platformy Obywatelskiej i jest próba właśnie rozbicia tego przekazu, przykrycia tego przekazu. Jak Kaczyński się wypowiada, mówi o najbardziej absurdalnych słowach, to dwa, trzy dni premier nie reaguje, czasami kilka tygodni, żeby to szaleństwo urosło, żeby to szaleństwo po prostu weszło w, du- w duszę ludzi. Kiedy się formuje sensowna, demokratyczna, wolnościowa inicjatywa zatrzymania powrotu neofaszyzmu, to Platforma próbuje przykryć ten, to spotkanie swoją radą programową, a Tusk deklaruje, że jest także za tym, żeby blokować tych, którzy chcą obalić Republikę. A jak się okazuje, ta, ta siła, ta zdolność Platformy na szczęście jest coraz słabsza, bo przypomnę, że miesiąc temu w Krakowie, kiedy zorganizowaliśmy Kongres Małego i Średniego Biznesu, no to Donald Tusk musiał się podać do dymisji, poprosić o swój, o wotum zaufania do samego siebie, żeby e, przykryć e, tamten kongres. Więc jeszcze kilka takich spotkań, jeszcze kilka wspólnych przedsięwzięć. Zwracam się do e, premiera Millera i do kolegów i koleżanek z Sojuszu. Nie damy się zagłuszyć, nie damy się przykryć. Będziemy organizowali różnego rodzaju przedsięwzięcia o tym charakterze, które wcale nie oznaczają, że tracimy swoją różnorodność, że powstanie jakaś jedna partia z tego, czy jedna listy wyborcze. Nie. Będziemy szli razem, ale osobno, obok siebie. Będziemy szli tak długo, aż w dwa tysiące piętnastym roku przeciwko tej polityce hodowania neofaszyzmu, przeciwko tej polityce płodzenia bękartów neofaszyzmu przez Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego, społeczeństwo da właśnie nam, S L D i Ruchowi Palikota, jako oddzielnym formacjom zdolnym do współpracy, da nam szansę naprawy Rzeczpospolitej, bo ta Bo przecież faszyzm teraz i tak samo sto lat temu zaczyna się tak naprawdę nie od ideologii. Zaczyna się od ogromnych nierówności ekonomicznych i społecznych. To, że sześćdziesiąt pięć procent Polaków dostaje wynagrodzenie poniżej średniej krajowej, że najczęściej wypłacana pensja to tysiąc pięćset złotych, że dwie trzecie Polaków nie ma oszczędności, że jedna trzecia dzieci nie dojada. To są, to są, to jest baza, to jest fundament, na gruncie którego wyrasta właśnie ta straszna emocja, którą później próbują zideologizować faszyści i nacjonaliści. I dlatego działanie przeciwko faszyzmowi czy neofaszyzmowi to także rozsądna polityka społeczno-gospodarcza, która wielu młodym ludziom, a siedemdziesiąt procent młodych ludzi nie ma albo pracy, albo pracuje na umowach śmieciowych. Ta polityka, którą możemy wspólnie wypracować, musi doprowadzić po pierwsze do tego, co już proponowaliśmy i co powtarzam, obniżyć składki na ZUS o trzydzieści procent. Ozusować umowy śmieciowe, żeby młodzi ludzie mieli zdolność kredytową i możliwość rozwoju własnych siebie samego i środowiska, w którym funkcjonują. Doprowadzić do tego, żeby w Polsce łatwiej można było prowadzić działalność gospodarczą, praktyki rzemieślnicze, inkubatory przedsiębiorczości, wreszcie różnego rodzaju wsparcia, firma na próbę, milcząca zgoda, przyjazna administracja. To wszystko jest możliwe. Nie pozwólmy sobie wmówić i nie dajmy wmówić młodym ludziom, że Polska musi być skazana na tego typu nierówności, bo to właśnie ten brak nadziei, brak wiary, że może być bardziej sprawiedliwie, bardziej normalnie, że możliwa jest inna polityka społeczno-gospodarcza, to ten brak wiary powoduje tak naprawdę to, że właśnie przykleja się do tego poczucia niesprawiedliwości ten, ta straszna choroba nacjonalizmu i straszna choroba faszyzmu. A więc po pierwsze musimy wypracować i musimy przekonać opinię publiczną, że jest możliwa taka polityka społeczno-gospodarcza, która zatrzyma proces faszyzacji. Po drugie, i to jest też, co bardzo łączy nasze środowiska, musimy namówić Polaków i namówić polskich polityków do większej ofensywy w sprawie integracji europejskiej. My w ruchu Palikota idziemy dalej, twierdząc, że ten krok, ten marsz powinien iść w kierunku tworzenia wspólnego państwa europejskiego. Tego państwa europejskiego, które nie likwiduje narodowych parlamentów, państwa europejskiego, które nie zabrania, a wręcz przeciwnie, wspiera narodowe języki, które wspiera całą tą kulturową tożsamość narodów europejskich, ale państwa, które jednocześnie potrafi prowadzić jednolitą, spójną politykę finansową, politykę nadzoru, nadzoru bankowego, politykę, która da Europie setki miliardów oszczędności. To szczególny paradoks, że Japonia, która ma dwieście dwadzieścia kilka procent długu publicznego, płaci jeden przecinek dwa procent kosztów obligacji, a Polska przy pięćdziesięciopięcioprocentowym długu w stosunku do produktu krajowego brutto płaci na poziomie czterech procent. Już nie mówię o Hiszpanii, Grecji czy innych krajach. To wszystko naprawdę może dać w skali całej Europy, gdyby ujednolicić to, tę sytuację, może dać setki miliardów oszczędności. Po drugie, wspólna polityka energetyczna, wspólne kupowanie surowców, ropy, gazu, wszystkiego, co się składa na zdolności energetyczne Europy. Wspólna polityka militarna. Przecież Europa tak naprawdę dysponuje potencjałem dwumilionowej armii, dwustomiliardowym budżetem i niezależnie od tego, że nie jesteśmy wielkimi fanami polityki militarnej w polityce zagranicznej, ale to jest ogromny potencjał synergii, który może dać właśnie setki miliardów znów oszczędności, dzięki którym można zmniejszyć w Europie nierówności społeczne i stworzyć nową politykę gospodarczą. Trzeba mieć odwagę i mam tą odwagę powiedzieć, y, wspólna Europa, bezpieczeństwo dla Polski, ochrona przed faszyzmem, ochrona przed konfliktami zewnętrznymi, to także decyzja Polaków na rzecz euro. Niezależnie od tego, jak trudna, jak bolesna i wymagająca właśnie nowej polityki społeczno-gospodarczej, ale ona na końcu naprawdę daje nam zakotwiczenie w strukturach europejskich i daje nam na końcu naprawdę zdolność uniknięcia tych wszystkich zagrożeń, które dzisiaj odczytujemy w Polsce. I proszę Państwa, powiem na koniec, y, wspólna polityka społeczno-gospodarcza, działanie na rzecz zintegrowania Europy, to wszystko upoważnia mnie do powiedzenia jednej podstawowej prawdy. Po wszystkim, co żeśmy sobie też trudnego powiedzieli nawzajem w ciągu ostatniego roku i o czym nie zapominamy, że nie ma wroga na lewicy. Nie ma wroga na lewicy. Nie ma wroga wśród demokratów, liberałów, lewicowców i zielonych. Zapomnijmy o wszystkich urazach między nami, nie traćmy odrębności, wybierzmy przyszłość. Dziękuję bardzo.
Drogi Januszu, koleżanki i koledzy z S L D, koleżanki i koledzy z S L D i ruchu Palikota, towarzyszki i towarzysze z Polskiej Partii Socjalistycznej, szanowni zebrani.
Spotykamy się tu dziś razem, mimo różnic, bo jedenastego listopada na nasze ulice powróciła najgorsza polska tradycja. Tradycja getta ławkowego, pogromu Żydów, eliminacji narodowych mniejszości. Tradycja, która zamordowała Gabriela Narutowicza, pierwszego, pierwszego prezydenta odrodzonej Rzeczypospolitej. Tradycja, która zawsze czyniła Polskę słabszą i nigdy silniejszą. Spotykamy się, bo nie jesteśmy obojętni, wiedząc, że obojętność staje się zawsze pierwszą ofiarą. Wiemy i widzimy, że skoro dziarscy chłopcy chcą obalić republikę, to republika musi się bronić. Wiedząc, że kiedy ład konstytucyjny jest zagrożony, to trzeba przeciwdziałać, a pałka i kastet nie mogą zastąpić karty wyborczej. Spotykamy się, bo faszyzm nas nie śmieszy, bo nie chcemy nowej Berezy Kartuskiej, bo widzimy tchórzliwych polityków, którzy nie chcą widzieć tego, co wszyscy widzą. Mówią, że to margines i margines nie ma znaczenia. Legitymizują, lekceważą i usprawiedliwiają. Straszą, że drukuje się książki, a jednocześnie występują w imieniu tych, którzy książki palą. Kiedy minister Gowin, czego mu nie życzę, dostanie kamieniem od tego marginesu właśnie, to wtedy coś zobaczy i może zacznie myśleć. Może przestanie być przedstawicielem Wszechpolaków i O N R-u w rządzie Donalda Tuska. Breivik też był marginesem i pokazał, jak jeden człowiek może wyrządzić ocean zła. Nie ma marginesu, nie ma faszystowskiego marginesu, jest siła, z którą trzeba się zmierzyć.
Spotykamy się także, żeby pomówić o Europie, bo powstaje nowa Unia Europejska. Musimy gonić uciekającą Europę, wstąpić ponownie do nowej Unii. S L D, dziękuję za to przypomnienie, wprowadzał już raz Polskę do Europy. Możemy to zrobić jeszcze raz, jak trzeba będzie. Mimo wielu problemów, uzasadnienie dla zjednoczonej Europy jest dziś silniejsze niż kiedykolwiek. Dla Europy solidarnej, demokratycznej i socjalnej. Europy, gdzie rynek jest zgodny z demokracją, a nie demokracja jest zgodna z rynkiem. Europy, w której zyski są uspołeczniane, a straty prywatyzowane. Europy podatku od transakcji finansowych. Pod, podatek, podatek od finansowych spekulantów to nie tylko kwestia sprawiedliwości, ale moralnej uczciwości. Wczoraj w budynku Sejmu prezydent Francji François Hollande z mównicy sejmowej mówił, że Francja chce wprowadzić to sprawiedliwe rozwiązanie, że Francja montuje w tej sprawie sojusz, ale niestety polski rząd na tą propozycję nie odpowiada. Polski rząd woli wkładać rękę do biednych, do kieszeni biednych ludzi, niż spojrzeć na fortuny finansowych spekulantów. Ale mam nadzieję, że dał nam przykład François, François Hollande, jak zwyciężać mamy. Więcej Europy to odpowiedź na kryzys. Więcej integracji to odpowiedź na kryzys. Więcej Polski w Europie i Europy w Polsce to odpowiedź na kryzys. A więcej Europy w Polsce to pełny zakres Karty Praw Podstawowych. Jest na tej sali wiele młodych Polek i młodych Polaków. Chciałem wam powiedzieć tyle. Jest w naszej ojczyźnie wiele krzywd i niesprawiedliwości. Ból transformacji jest nie do zniesienia. Niestety praca jest przywilejem, a dyplomy szkół i uczelni warte tyle, ile papier, na których je wydrukowano. Jest wiele lęku przed bezrobociem i przed złą przyszłością, przed utratą owoców dotychczasowej pracy.
Polska na pewno nie spełnia wszystkich waszych oczekiwań, ale odpowiedzią na to są błękit i złote gwiazdy Europy, a nie brunatny kolor prawicy. Nie pozwólcie sobie zabrać Polski demokratycznej, Polski przyjaznej i Polski kolorowej. Nie dajcie się nabrać kominiarkom w patriotycznych barwach. Nie pozwólcie sobie zabrać wspólnej Europy. Tylko w Europie z jej gwiaździstym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem. Budujmy razem, młodzi przyjaciele, Polskę sprawiedliwą, wielobarwną, bogatą i pogodną. Państwo trwałego i zrównoważonego rozwoju. Kraj, w którym wszystkie dzieci mogą się uczyć, wszyscy ludzie chorzy mogą się leczyć, a ci, których los pokrzywdził, mogą liczyć na skuteczną pomoc. Państwo, w którym nie ma ludzi odrzuconych i niepotrzebnych, a zatrudnienie nie jest przywilejem. Państwo, państwo równoprawnej pozycji kobiet i mężczyzn. Państwo o silnej pozycji w zjednoczonej Europie i świecie. Kraj demokracji, równych szans i tolerancji. Państwo świeckie, w którym konstytucja jest ważniejsza niż Ewangelia. Kraj, gdzie zadaniem najważniejszym jest dostatnie życie obywateli, równe szanse w młodości oraz spokój i szacunek w starości. Szanowni Państwo, zbierając się tutaj, nikogo nie straszymy. My ostrzegamy. Jeżeli będziemy milczeć i pozwolimy, żeby tak zwany margines nadawał ton, to sami staniemy się prawdziwym marginesem. Rządzące ugrupowania Platformy Obywatelskiej i P S L nie są zdolne do zatrzymania ofensywy prawicy. Są jak panna, która niby przed zbirem ucieka, ale ciągle się zastanawia, czy aby nie za szybko.
Zwracamy się do wszystkich sił społecznych i politycznych o solidarne działanie w celu powstrzymania skrajnej prawicy. Zapraszamy do poparcia inicjatywy budowy pomnika Ignacego Daszyńskiego. I w naszym wspólnym imieniu, w imieniu S L D i Ruchu Palikota, zapraszamy szesnastego grudnia w dziewięćdziesiątą rocznicę zamordowania prezydenta Narutowicza pod warszawską Zachętę na spotkanie w obronie demokracji i republiki. Zapraszamy rząd, który dziś ogłosił, że będzie bronił republiki. Zobaczymy, na ile ta deklaracja okaże się szczera. Dziś z sali kolumnowej płynie czytelny sygnał. Polska nie musi być krajem brunatnej siły. Polska nie musi być krajem bolesnych kontrastów. Polska nie musi być krajem przegranej szansy. I nie będzie, póki my żyjemy.
Przyjaciele, za Europą razem, przeciw faszyzmowi zawsze. Leszek Miller, Janusz Palikot.